Tutaj na pewno spawna nie ma. Kurde, dawać mi tu kordy. Jezus. Wiem, że mogę trochę przynudzać, ale ja bym też już chciał ten deathmatch. Koniec. Dostał bana? Dlaczego? No, trzy osoby nadal. Ja cię... Skrzynia, prawie cały żelazny set. Nie, wiecie co, to było normalne. Tak się generują skrzynie. A tak naprawdę, what the fuck? Nie no, teraz to takie dobre itemy. Ja pitole, no. Teraz to chodź, chodź ty tylko. To ci takie manto spuszczę. Chodźcie obydwoje. Wszystkich pozabijam. Prawie cały żelazny set. Kurde, żelazny miecz, no co chcecie. Na pewno nie będę się wylogowywać z takimi temami. Nice. Nice, nice. Dobrze, że tą skrzynię znalazłem, bo jedna z najlepszych skrzyni, powiem. Gdzie ja? Tak naprawdę nie wiem, gdzie ja jestem. Gdzie jest droga do spawna? Chyba w tą stronę. Czy może już się skrzynie wygenerowały? Nie? Aha, no to dziwne. Chyba tam się idzie do spawna. Naprawdę nie wiem. Ale wiem, że tutaj jest przeogromna góra i nie wiem, jak wrócić na spawn. Ja cię kręcę. Mam rejs minimap i nie wiem, jak wrócić na spawna. No. Taki ja nie ogar, kurde. Jeszcze jakby się dało tutaj gdzieś wyjść w porządnym miejscu. Jakby przestało padać, tak w ogóle bym się był bardzo wdzięczny. Bym był bardzo wdzięczny. Dlaczego ja biję mieczem? Teraz znowu wspinanie. No pewnie, no.
Lol, to można mieć w końcu sojusz, chyba tylko VIP-owie mogą mieć. VIP-owie, matko. No, ludzie z VIP-ami. Jesteśmy gdzieś. Czy ja wiem gdzie? Nie. Może kiedyś dojdziemy do spawnu. Narobię materiału, którego i tak nie będę wrzucał. Na razie, bo na razie robię sobie przerwę od wrzucania. Tylko live czasami robię. Tylko taki mały szczegół, jedzenie mi się kończy, a jedzenie jest jednym z najważniejszych przedmiotów. Przydałby się, gdyby admin tepnął nas wszystkich. No. Jest fajnie. Wszystko fajnie, fajnie. Powiem wam, że dobrze mi idzie tak naprawdę. Nie ma co narzekać. Prawie cały ironowy set. Ironowe rzeczy. Znaczy, co ja gadam? Najważniejsze to teraz znaleźć spawn. Jeszcze by mi się przydał, kurde, tylko żelazny hełm i diamentowy miecz. Albo sam diamentowy miecz. O! O! Skrzynia. Super, że pusta. Idziemy w głąb. Idziemy w głąb, w głąb. O! A, tutaj już ktoś był. Się możemy kierować tym szlakiem. Szkoda, że już tutaj ktoś był. Czy się tu w ogóle skrzynie generują na nowo? Tam widzę mniej trawy. Tam jest już dzień? Nie. Jezu, nienawidzę, kiedy jest noc i jeszcze pada. W ogóle nie poznaję terenu. Coś myślę, że to nie jest spawn. Tutaj nie ma spawna. Ojej, ojej. Boże, ta gra jest trochę... W sensie nie gra, tylko to jest trochę nieogarnięte, powiem szczerze.
Nie umiem znaleźć nawet spawna. Jest... Nadal tyle osób jest. Oceloty, kurde, ile ich tych ocelotów jest? Tak... Jakiś bóg. Jezus Maria. Ta rozgrywka będzie wiecznie trwała. Naprawdę, bo... Fajnie by było, gdybym wiedział, gdzie, jak wrócić do spawna. O Jezus Maria. Proszę nie. Kolega jest u mnie dostępny. Kończy mi się żarcie, kończy mi się wszystko. Taki mały szczegół. Taki mały...